Światowi liderzy mówią o bliskim pokoju. Czy to znaczy, że decyzja już zapadła, a nas wszystkich po prostu postawią przed faktem dokonanym? Jakie sygnały płyną z politycznych kuluarów? Polski głos w koalicji wybrzmiał dziś wyjątkowo wyraźnie. Czy to sygnał, że Warszawa chce mieć większy wpływ na to, dokąd zmierzają wspólne decyzje Zachodu? Bezpieczeństwo Polski ponad wszystko. Czy Rosja naprawdę mogłaby dyktować ograniczenie potencjału militarnego państwom NATO? Zaskakujący głos zza oceanu stawia to pytanie na nowo. Czy historyczny pokój naprawdę jest już na wyciągnięcie ręki? Polacy odpowiedzieli, czy wierzą w zbliżające się zwycięstwo, ale czy ten wynik przypadnie Wam do gustu? Obejrzyjcie wideo do końca i podzielcie się swoimi opiniami. O tym wszystkim opowiemy w nowym wydaniu 24 Polska. W czasach pełnych napięcia i niepewności warto wiedzieć, co naprawdę dzieje się wokół nas. Twój like i subskrypcja to coś więcej niż kliknięcie. To znak, że chcesz być częścią świadomej społeczności. Razem możemy więcej. Wspierajmy się, wymieniajmy informacjami i trzymajmy rękę na pulsie wydarzeń. Zostaw lajka, subskrybuj i bądźmy w tym razem. Czyżby długo wyczekiwany pokój miał nadejść już wkrótce? Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump zasugerował, że porozumienie pokojowe między Ukrainą a Rosją jest bardzo blisko. Podczas konferencji prasowej w Białym Domu amerykański lider zaznaczył, że w ostatnim miesiącu zginęło 25 tysięcy żołnierzy. Dodał też ponownie, że wcześniej sądził, iż wojnę w Ukrainie uda się zakończyć szybciej.
W ostatnim miesiącu zginęło 25 tysięcy żołnierzy. Dlatego myślę, że jesteśmy bardzo blisko porozumienia. Wkrótce się dowiemy. Myślałem, że sprawa rozwiąże się szybciej.
Dowiedziano się również, że prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski chce spotkać się z Trumpem, aby uzgodnić warunki zakończenia wojny. Szef biura prezydenta Ukrainy Andrij Jermak wyraził w rozmowie z Axios nadzieję, że wizyta prezydenta Ukrainy odbędzie się jak najszybciej, ponieważ pomoże to prezydentowi Trumpowi kontynuować jego historyczną misję zakończenia tej wojny.
Mam nadzieję, że wizyta prezydenta Zełenskiego odbędzie się jak najszybciej, ponieważ pomoże to prezydentowi Trumpowi kontynuować jego historyczną misję zakończenia tej wojny. Bo Trump może powiedzieć: zobaczcie, to zostało potwierdzone i uzgodnione, nasze stanowisko z Ukraińcami. Popieramy je i kontynuujemy teraz rozmowy z Rosjanami.
Urzędnik potwierdził także, że prowadzone były negocjacje dotyczące organizacji takiego spotkania w tym lub następnym tygodniu. Jak jednak zaznaczył, data nie została jeszcze ustalona. Według Jermaka kluczowa rozbieżność, jaką muszą pokonać prezydenci USA i Ukrainy, dotyczy kwestii terytorialnych. W pierwotnej wersji planu Ukraina miałaby zrzec się całego terytorium obwodów donieckiego i ługańskiego, nawet tej części, która nie jest okupowana przez wroga.
Takie rozwiązanie w USA argumentowano tym, że utrata tego terytorium rzekomo jest tylko kwestią czasu. Jednak, z wyjątkiem niektórych punktów, obecny projekt odpowiada interesom Ukrainy i respektuje jej czerwone linie, podkreślił Jermak. Radosław Sikorski bierze udział w wideospotkaniu państw należących do koalicji chętnych. Jak zaznaczył, reprezentuje Polskę w zastępstwie premiera. W swoim wpisie na platformie X ujawnił, że w rozmowach uczestniczy 40 przywódców, m.in. prezydent Francji Emmanuel Macron, amerykański sekretarz stanu Marco Rubio, szef rządu Wielkiej Brytanii Keir Starmer, premier Włoch Giorgia Meloni, sekretarz generalny NATO Mark Rutte, przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, premier Kanady Mark Carney oraz prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski.
Trwa rozmowa koalicji chętnych, podczas której w imieniu premiera reprezentuje Polskę. Żadnych decyzji o nas bez nas, napisał na platformie X wicepremier, minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski.
Z kolei prezydent Francji Emmanuel Macron oświadczył podczas spotkania koalicji chętnych, że wreszcie pojawiła się szansa na osiągnięcie realnego postępu na drodze do trwałego pokoju w Ukrainie.
Rzeczywiście znajdujemy się na przełomowym etapie. Negocjacje nabierają nowej dynamiki i musimy wykorzystać ten moment. Nie dlatego, że ryzyka są niepokojące, bo Ukraina jest silna, Rosja spowalnia, a Europa pozostaje odporna. Lecz dlatego, że pojawiła się realna szansa na postęp w kierunku sprawiedliwego pokoju. Ale warunkiem koniecznym sprawiedliwego pokoju są bardzo solidne gwarancje bezpieczeństwa, a nie papierowe obietnice. Ukraina miała już dość obietnic, które zostały złamane przez kolejne rosyjskie agresje. Rzeczywiste, twarde gwarancje są niezbędne. I powiedziałbym, że to główna misja koalicji chętnych.
Prezydent Francji Emmanuel Macron, podsumowując spotkanie koalicji chętnych, ogłosił powołanie grupy roboczej, która będzie zajmować się uzgadnianiem i finalizacją gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy. Nowo utworzonej grupie przewodniczyć będą Francja i Wielka Brytania. Do jej prac dołączą również Turcja, odgrywająca kluczową rolę w wymiarze morskim, a także Stany Zjednoczone Ameryki. A co Polacy sądzą o przebiegu rozmów pokojowych? Czy wierzą, że koniec wojny naprawdę jest bliski? Z sondażu United Surveys dla Wirtualnej Polski wynika, że zdecydowana większość respondentów nie spodziewa się zakończenia konfliktu przed końcem 2025 roku. Prawie 7 na 10 osób patrzy na tę możliwość z dużym sceptycyzmem. Na pytanie, czy wojna może się zakończyć jeszcze w tym roku, jedynie 18,6% ankietowanych odpowiedziało twierdząco, w tym 2,2% jest całkowicie o tym przekonanych, a 16,4% raczej się z tym zgadza.
Przeciwnego zdania jest aż 67,8% Polaków, 35,5% raczej nie wierzy w taki scenariusz, 32,3% jest całkowicie przekonanych, że to nierealne. 13,6% nie ma w tej sprawie sprecyzowanego zdania. Badanie pokazuje także odmienne podejście elektoratów poszczególnych ugrupowań politycznych. Opinie zwolenników partii rządzących Koalicja Obywatelska, PSL, Polska 2050, Nowa Lewica niemal pokrywają się z wynikami ogółu. W tej grupie 19% uważa, że konflikt może wygasnąć do końca 2025 roku. 4% jest o tym zdecydowanie przekonanych, a 15% skłania się ku takiej opinii. Odmienne stanowisko prezentuje 66% wyborców, 30% wątpi, a 36% całkowicie wyklucza taki scenariusz. 15% nie potrafi wyrazić jasnej opinii. Wśród sympatyków ugrupowań opozycyjnych PiS, Konfederacja, KPP, Razem wiara w szybkie zakończenie wojny jest jeszcze mniejsza. Nikt nie wskazał odpowiedzi zdecydowanie się zgadzam, a tylko 12% wybrało opcję raczej się zgadzam. Aż 82% respondentów z tej grupy uważa, że wojna nie zakończy się w tym roku. 44% raczej w to nie wierzy, a 38% całkowicie wyklucza taką możliwość. 6% nie ma zdania. Najwięcej optymistów znajduje się wśród osób, które nie identyfikują się z żadnym z głównych bloków politycznych. 37% z nich dopuszcza zakończenie konfliktu przed końcem 2025 roku. Z kolei 29% spodziewa się, że wojna potrwa dłużej. Ta grupa wyróżnia się też najwyższym odsetkiem osób niezdecydowanych. Z 28-punktowego planu pokojowego, który Stany Zjednoczone opracowały po konsultacjach z Rosją, wykreślono zapis dotyczący stacjonowania europejskich myśliwców w Polsce. Potwierdził w rozmowie z amerykańskim korespondentem RMF FM Pawłem Żuchowskim wiceminister obrony narodowej Paweł Zalewski. Według Amerykanów w takim dokumencie nie powinny się znaleźć żadne punkty odnoszące się w jakikolwiek sposób do rozmieszczenia sił NATO na ich terytorium.
Tak, on wypadł, został potraktowany jako taki, który w tego typu dokumencie nie powinien się w ogóle znaleźć. Jest zgoda, że nie powinny tam się znajdować punkty, które w jakikolwiek sposób dotyczą rozmieszczenia sił na terenie NATO.
Z kolei Paweł Zalewski poinformował, że zadeklarował gotowość do wzmocnienia polskiej infrastruktury, aby umożliwić stacjonowanie większej liczby amerykańskich żołnierzy w Polsce. Również odpowiedział na pytanie, czy potencjalnie Rosjanie mogliby żądać zmniejszenia liczby amerykańskich żołnierzy w Polsce.
Amerykanie doskonale rozumieją wagę wschodniej flanki, wagę takich państw jak Polska, która traktowana jest jako modelowy sojusznik, ale także Finlandia, która przecież jest bardzo bliskim sojusznikiem amerykańskim. I w myśleniu o Warunkach, które miałyby prowadzić do pokoju na Ukrainie, nie przewija się w żaden sposób jakikolwiek kompromis czy jakakolwiek koncesja, którą NATO miałoby uczynić na terenie Polski czy Europy Wschodniej.
Prezydent USA Donald Trump ułaskawił dwa indyki z Karoliny Północnej, Gobble i Waddle. Zaznaczymy, że Święto Dziękczynienia rozpoczyna w USA sezon zimowych świąt, a jego tradycyjną potrawą jest nadziewany indyk podawany z żurawinowym syropem. Więc tradycja ułaskawiania indyków ma ponad 77 lat. W Białym Domu ceremonia ta odbywa się od 1989 roku, od czasów prezydentury George'a Busha.
Po dokładnym i bardzo surowym śledztwie dotyczącym tragicznej sytuacji spowodowanej przez człowieka o imieniu śpiący Joe Biden, okazało się, że w zeszłym roku użył on automatycznego podpisu, gdy udzielał indykowi ułaskawienia.
Zażartował Trump, dodając, że w związku z tym ubiegłoroczne ułaskawienia z 2024 roku są całkowicie nieważne, dlatego on sam ułaskawia ptaki ponownie. Dla kontekstu, w październiku republikanie w Izbie Reprezentantów wezwali Departament Sprawiedliwości USA do zbadania korzystania przez Joe Bidena z autopenów, o których Trump wielokrotnie wspominał od momentu objęcia urzędu. W obszernym raporcie Komisji Nadzoru i Reformy Rządowej Izby Reprezentantów stwierdzono, że Biden był przywódcą z zaburzeniami poznawczymi, dla którego używanie autopenów stało się powszechną praktyką.
Podobnie jak nieważne ułaskawienie prawie wszystkich innych osób. Poza tym, gdzie jest Hunter?
Prezydent stwierdził również, że chciał zmienić imiona indyków na Chuck i Nancy, odnosząc się do swoich demokratycznych przeciwników, lidera mniejszości w Senacie Chucka Schumera oraz byłej przewodniczącej Izby Reprezentantów Nancy Pelosi.
Ale potem zrozumiałem, że nie zamierzam ich ułaskawiać. Nigdy bym ich nie ułaskawił.
Agencja Reuters przypomina, że podczas swojej drugiej kadencji Trump ułaskawił sojuszników, którzy próbowali podważyć jego porażkę w wyborach w 2020 roku, a także około 1500 osób uczestniczących w szturmie na Kapitol 6 stycznia 2021 roku. To były wszystkie wiadomości na dzisiaj. Dziękujemy, że oglądaliście to wideo do końca. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Bądźcie na bieżąco. Subskrybujcie nasz kanał i nie przegapcie żadnej ważnej wiadomości.